Dobranoc, Plagg. Co to jest do cholery?
Prezent, ty rozpieszczony smarkaty koszojadzie! Niewychowana ta dzisiejsza młodzież. Za moich czasów to za taki prezent to bym ja obdarowano złotym kamembertem, a ten mały gówniarz sobie nie wiadomo co wyobraża, że co, że dostanie rękawiczki Biedronki? Chyba zwariował.
<laughs> Nie umiem robić, nie umiem kichać chyba już. Jeju, pamiętam, jak ja kiedyś <laughs> naprawdę kichnąłem. Nie, to nie te czasy. <laughs> Nie należę. Co to jest do cholery? Nie, czekajcie, on ma zasłonięte usta, nieważne. Co to jest? Co to jest? Hej ho! Mam nadzieję, że komiks wam się podobał. Liczę na jakieś, wiecie, łapeczki, komentarze, coś, wiecie, takiego, no, motywującego do działania i w ogóle. A i w ogóle na marginesie, bo tak wam powiem ciekawostkę. Ci, co mnie śledzą, już pewnie widzieli post, ale też dla tych, którzy nie widzieli, albo dla osób takich, wiecie, niewtajemniczonych, organizuję, w sensie planuję zrobić Q&A, nietypowe Q&A. Ogólnie powiem wam, że odkryłem, że ja praktycznie co 4 lata robię Q&A. <laughs> W sensie pierwsze Q&A było w 2016, drugie Q&A było w 2020, trzecie właściwie, bo dwa Q&A były w 2016, tak, jakoś tak. W 2020 było trzecie Q&A i teraz będzie czwarte Q&A, więc jakby ktoś nie wiedział, co to jest Q&A, to jest najczęściej zadawane pytania. Nie, poprawka. Pytaj i odpowiadaj, tak zwane questions and answers. Pytania i odpowiedzi. Czyli liczę, że jeżeli jesteście ciekawi mnie, mojej twórczości, czegokolwiek z tych tematów, albo co jadłem na śniadanie, raczej tego nikt chyba nie jest ciekawy, to zapraszam was do sekcji komentarzy tutaj, albo na poście, albo na moim fanpage'u, gdziekolwiek tam chcecie. I zbiorę sobie te pytania oczywiście, które otrzymam i zrobię kolejne podsumowanie, kolejne odpowiadanie. Ale żeby to było też nietypowe, chcę też odpowiedzieć na pytania, które otrzymałem w 2016 roku i w 2020 roku. Głównie dla kontrastu, by zobaczyć właściwie, jak bardzo zmienił się mój światopogląd, jak bardzo ja się zmieniłem przez te lata. I może też jakby poprawić moje odpowiedzi, bo mi się wydaje, że niektóre odpowiedzi mogły być źle sformułowane, więc przy okazji może coś, wiecie, naprostuję wtedy z tamtego okresu. No, ja już was nie trzymam, zobaczcie sobie outro, na którym możecie oczywiście zobaczyć też może moje wcześniejsze filmiki albo jakieś inne filmiki, możecie też je obejrzeć, więc to ja już lecę. Pa!